Przepiękny poranek. A takich lilii wodnych nie widziałam nigdy w takim kolorze. Przyszłam tutaj specjalnie. Zadałam sobie tyle trudu w ten upalny poranek, żeby tu przybyć. Przed chwilą przymilał się do mnie przepiękny piesek. Oczywiście wysmarował mi moją spódniczkę, otrząsając się z wody. O, zdaje się, że jeszcze jakiś piesek do mnie bierze. Ale to miejsce jest tak czarowne, że postanowiłam dzisiaj ten filmik tu zrobić. A tu idzie jeszcze jeden pan z pieskiem. No nie ma spokoju. A cóż to za ptaszysko się tam drze? Jest tak piękna ta wierzba tutaj. Przecudna, przecudna wierzba. Kaczuszki pływają. Bardzo pięknie. Dzień dobry. A dzisiaj moje dzień dobry już było normalne. <laughs> Nie tak jak poprzednim razem, kiedy powiedziałam dzień dobry. No, mam nadzieję, że pan nie będzie chciał tu ze mną uciąć sobie pogawędki, bo ja mam temat bardzo poważny do przegadania. No ale może pójdziemy troszkę dalej. Stawik żeśmy ładnie już. Ale dzisiaj piękny wiatr powiewa. Cudownie. A temacik filmu jest naprawdę dobry. Oczywiście z Brukseli. Nie módlcie się o łatwe życie. Módlcie się o siłę, by znieść trudy. Piękna, piękna myśl. Wszyscy to wiemy, że życie wypełnione jest trudami.
Nigdy ich nie brakuje. Muszę powiedzieć, że nie znam ludzi, którzy żyją beztrosko, którym nic się nigdy nie dzieje. A tu piękna łyska właśnie dopływa. No, dowiedziałam się, że to łyska dzięki miłemu człowiekowi, który po wysłuchaniu mojego, wysłuchaniu, obejrzeniu mojego filmika, filmiku, no, który obejrzał mój filmik i podpowiedział, że to łyska. Może uda się nagrać z bliska tę łyskę. No, nie wiem dlaczego łyska, jaki ma piękny dziób. No, odpłynęła sobie w silną dal. No właśnie, właśnie, właśnie. Nie ma co się modlić o łatwe życie. Trzeba się modlić o siłę, by znosić trudy. Wspaniale jest mieć satysfakcję, że się dało czemuś radę, że jakaś przeszkoda została przez nas pokonana. Nie ma przesady w tym wszystkim, kiedy mówi się, że porażki nas wzmacniają. Wszystko zależy, jak na to spojrzymy. Przepiękne miejsce. Cudowne lilie. Cudowny poranek. A trudy życia wpisane są w nasze tu bytowanie. Dobrze, że tak jest. Nie widziałam nigdy wcześniej takich roślin, które wydają się być podobne do brateczków, ale przecież to nie brateczki. Tak czy siak są śliczne. Pięknego dnia, wypełnionego modlitwą o siłę, by znosić trudy.